Hejka, witajcie. Dostałem jakiś czas temu komentarz pod moją książką, jak dojść do takiej niezależności finansowej, jak po prostu zrobić, poprowadzić swoją karierę, żeby się dobrze żyło. Bo wiele osób nie rozumie, że to nie dzieje się tak z roku na rok. To będzie trwało 20-30 lat, żeby dojść do tego poziomu, w którym będzie miało się już taki spokój finansowy. Nie każdy dojdzie do tego momentu, gdzie będzie sobie miał 30-40 mieszkań pod wynajem i będzie sobie leżał i nic nie robił. Aczkolwiek już kiedyś zrobiłem taki film, a raczej miał małą oglądalność. Tłumaczyłem, w jaki sposób poprowadzić swoją karierę, bo tutaj właśnie ta osoba, która napisała, zaczyna dopiero swoją karierę jako spawacz. Spawa jakieś barierki, płoty. No, najprostsza praca na sam początek, żeby nabrać troszeczkę doświadczenia. Więc dzisiaj chcę troszeczkę pokierować Was, tych, którzy chcą coś w życiu mieć, którzy mają dzisiaj 20 lat, a będą chcieli w wieku 40-50 lat już mieć taki spokój, bo wiele osób, których znam w koło, no już do takiego momentu, jak już doszło, to już raczej nie przeskoczy tego. Więc jeżeli w wieku 40, 50 lat ma się już jakieś tam zaplecze, dom, samochód, rodzinę, to raczej już ludzie dalej nie idą. Aczkolwiek historia wielu znanych ludzi pokazuje, że w każdym wieku można zrobić wszystko. Na przykład Henry Ford, założyciel firmy, która produkuje samochody, zaczynał, wiadomo, tam traktory, jeżeli ktoś się interesuje, ale miał 40 chyba 5 lat, kiedy stworzył całą tą sieć tych firm.
Pan, który założył KFC, miał chyba 65 lat, pułkownik Sanders. Więc oni pokazują też, że w każdym wieku można jeszcze iść do przodu. Wystarczą chęci. Przede wszystkim spotkałem się z takimi komentarzami na TikToku, prowadzę taki właśnie kanał, bardziej właśnie życiowy, finansowy. No, różne tematy, jeżeli ktoś już był, to wie, jeżeli nie, zapraszam. Świat sukcesu na TikToku. Zobaczycie, o czym tam mówię. Nic nie jest związane ze spawaniem. Aczkolwiek ten kanał, co tutaj dzisiaj jest, nie jest tylko poświęcony spawaniu, ale tak jak wiecie, życiu spawacza tak samo, życiu, naszym życiu. Więc tam na TikToku się spotkałem z takimi, no ostatnio ktoś napisał komentarz, że teraz jest niedobrze, bo kiedyś każdy zarabiał tak samo, wszyscy mieli porówno i tak powinno zostać, a nie teraz, że ktoś zarabia 10 razy tyle i kupuje sobie mieszkania pod wynajem i oni nie mają gdzie mieszkać. Nie zgadzam się z tym. Uważam, że ten system, co dzisiaj, to jest dobry, bo kiedyś było tak, że ci, co nic nie robili, zarabiali tyle samo, co ci, którzy ciężko pracowali. I to było trafne określenie, czy się stoi, czy się leży, tyle samo się należy, więc ten system kreował, no tak faworyzował po prostu leserstwo, po prostu leniów. Dzisiaj po prostu każdy pracuje dla siebie, możecie jechać gdzie chcecie, zarabiać ile chcecie, no teoretycznie. Więc dzisiaj właśnie zaczniemy od samego początku, bo na samym początku ja ostatnio też się bardzo za to wziąłem, trzeba zadbać o zdrowie, bo widzę bardzo dużo karierowiczów, ludzi, którzy chcą coś w życiu osiągnąć, chcą mieć jakieś pieniądze, skupiają się tylko i wyłącznie na tym. Jadą na zupkach chińskich, na tanich jakichś produktach, do pracy papierosy, energetyk i kawa, tylko po to, żeby mieć energię, żeby po prostu zarabiać, zarabiać. Niestety w ciągu 10-15 lat takiego życia, no nie będziecie się już cieszyć z tego, że macie pieniądze, bo te pieniądze będą szły na zdrowie, na lekarzy. Często nawet może to już nie pomóc. Więc nie można po prostu balansować. Trzeba po prostu wszystko na tym samym poziomie. Jeżeli chcemy osiągnąć szczęście, równowagę finansową, mieć rodzinę, no to musimy mieć te zdrowie. Tutaj nie będę Wam opowiadał, w jaki sposób ja dbam o zdrowie. Kiedyś chociaż coś nagrałem, jakiś taki krótka wspominka, w jaki sposób staram się, ale to każdy po prostu sobie sam weźmie Zrobi plan. Dzisiaj nie ma z tym problemu, mnóstwo informacji w internecie jest. Ale to jest podstawa. Jeżeli będziecie dbali o zdrowie, wszystko jest możliwe. Dobre zdrowie. Ludzie najbogatsi na świecie mówią, bez zdrowia nie masz nic więcej. Zdrowie jest najważniejsze. Oni biegają, oni mają diety, myślą, co jedzą, nie wrzucają byle śmieci do organizmu, do swojego ciała. Dobra, lecimy. Zaczynamy od samego początku. Jeżeli ktoś właśnie zaczyna karierę swoją, a może być jako spawacz, ale może być też w innym zawodzie. Na samym początku warto jest robić jakiekolwiek uprawnienia, żeby po prostu móc iść dalej. Jeżeli ktoś jest spawaczem, zrobi sobie podstawowy kurs, klei tam barierki i płoty, chciałby po prostu zacząć spawać coś więcej. No to nie da się tak z tymi papierami najtańszymi, najsłabszymi papierami, na przykład na pachwinę czy doczołowe w Podolnej, za wiele nie pójdziecie dalej. Pójdziecie na jakieś konstrukcje, może się uda gdzieś tam wkręcić, ale w tym momencie trzeba zacząć robić dodatkowe uprawnienia. I w każdym zawodzie tak jest. Jeżeli chcemy się rozwijać, papiery, papiery, szkolenia, kursy, wszystko po prostu jest potrzebne, żeby móc dalej się rozwijać. I w tym momencie, jeżeli mamy papiery, mamy jakieś już minimalne doświadczenie, jest to jakaś karta przetargowa z następnym pracodawcą. Bo bez tego, no co możecie powiedzieć, no, żadnych uprawnień, żadnego doświadczenia, ale ja bym chciał to robić. Jeden na milion może się trafi taki, który powie, dobra, bierzemy cię, my ci wszystko zrobimy. Aczkolwiek w dzisiejszych czasach często trzeba inwestować. I na przestrzeni 10 lat mogą być to naprawdę grube pieniądze, kilkadziesiąt nawet tysięcy złotych, może nie euro, ale złotych, więc trzeba na to się nastawić. Można sobie jakiś kurs zrobić, rozkładać go na raty, jeżeli was nie stać na samym początku, bo wiadomo, te zarobki na samym początku nie będą zbyt wielkie. Aczkolwiek tutaj jest szansa dla singli, dla tych, którzy jeszcze nie założyli rodziny, dla tych, którzy dopiero zaczynają swoją życiową drogę. Mieszkacie z rodzicami, to już wam odpada. Pamiętajcie, to jest naprawdę dużo. Odpadają rachunki, często wyżywienie. No, różnie to bywa. Niektórzy rodzice dają po prostu wolną rękę, oni za wszystko płacą i chcą, żeby dziecko się rozwijało. Inni, no, dogadują się ze swoimi dziećmi i płacą tam jakieś grosze. Często jest tak, że parę stówek po prostu się rzuci i rodzice są zadowoleni, bo dokładacie się do rachunków, no i do jedzenia.
Ale naprawdę zostaje Wam w tym momencie jeszcze bardzo duża pula. I z tej puli warto jest po prostu zacząć inwestować w siebie, w swój rozwój osobisty, kursy, szkolenia, nowe papiery. To jest pierwsza podstawa. Zawodowo. Zawodowo w tym kierunku się rozwijać. Aczkolwiek nie można być zamkniętym całkowicie tylko na Polskę. Ja tak uważam. Warto jest zainwestować w kurs językowy i pojeździć trochę, zobaczyć, nabrać doświadczenia, no i oczywiście zarobić lepsze pieniądze. To jest podstawa, bo w kraju jest coraz lepiej, to jest prawda. Widzę oferty coraz lepsze, aczkolwiek te duże pieniądze, takie naprawdę duże pieniądze zarabiają fachowcy z wieloletnim doświadczeniem i stosem certyfikatów i uprawnień. Więc wy, jako młodzi ludzie, którzy zaczynacie swoją karierę, musicie być cierpliwi. Cierpliwość to jest podstawa do tego właśnie, żeby małymi kroczkami się wspinać. I ja wiem, że wielu ludzi myśli, o ten kurde fajnie, bo ma taką furę, bo ma samochód, znaczy bo ma dom, ma 3 domy. Ja bym też tak chciał. Ale mając 20-30 lat, często, często, gęsto dopiero jesteśmy na dorobku. Dopiero zaczynamy po prostu budować to wszystko. I ci ludzie też nie dostali tego tak o. Są osoby, które w spadku dostały jakiś majątek, okej, urodziły się w dobrej rodzinie, ale większość z nas zaczyna od zera. I jeżeli tego sobie tu w głowę nie zakodujecie, że to wszystko trwa, to wszystko działa jak kula śnieżna. Na początku malutka, a później w miarę toczenia się, toczenia robi się coraz większa. I tak jedne uprawnienia, drugie uprawnienia, szkolenia i wszystko zaczyna rosnąć. Tak samo jest z oszczędnościami. Jeżeli w wieku 20 lat zaczniecie oszczędzać, nawet po 200, 300, 500 zł miesięcznie, to w skali 10-20 lat, inwestując te pieniądze, zrobi się naprawdę duża, duża kula. Bo ktoś kiedyś powiedział, a co to jest 200 zł? W skali roku 2400, 10 lat 25 tysięcy. Niby nic, ale odpowiednio zainwestowane te pieniądze, na przykład na giełdzie, spółki dywidendowe, które będą wypłacać wam dywidendy co miesiąc, co trzy, co pół roku czy co rok, bo to każda spółka inaczej wypłaca te dywidendy, plus wzrost wartości tych akcji może dać Wam naprawdę dobrą sumę. Z 25 może Wam zrobić 100-200 tysięcy. Aczkolwiek to trzeba wiedzieć, jak zainwestować, w co zainwestować, analizować rynek, czasami zapłacić komuś, kto Wam doradzi, w jakie spółki zainwestować. Można te pieniądze też w jakiś inny sposób przeznaczyć. Można jakąś kawalereczkę, mini kawalereczkę kupić i płacić miesięcznie jakąś ratę po to, żeby za ileś lat ta kawalerka była wasza, wzrosła na wartości. Jest mnóstwo pomysłów na to, żeby te pieniądze zainwestować. Co by tutaj dalej powiedzieć, bo wiele osób właśnie nie rozumie, że odkładanie to jest podstawa i myślenie, na co się wydaje. No właśnie, kiedy ma się 20 lat, wszyscy mają iPhony, smartwatche, bluzę Naja, buciki Gucci'ego. Ja też. Nie, właśnie tak to nie wygląda. Trzeba właśnie ten czas poświęcić na to, żeby oszczędzać każdą złotówkę. Amerykańscy milionerzy i miliarderzy mówią: save every pence. Oszczędzaj każdego pensa. W Europie oszczędzaj każdego centa, każdego grosza, bo tak właśnie się buduje. No niestety, imprezowanie co tydzień, chodzenie w markowych ciuchach, kupowanie nowinek elektronicznych, takich jak nowy iPhone co 2 lata, czy kupienie sobie butów za 1000 zł nie doprowadzi cię do tej wolności finansowej, do tej niezależności. Będziesz cały czas na dnie. Będziesz myśleć, że wyglądasz lepiej, bo masz o, twój design jest skóry taki wow. Wszyscy mówią, wow, wyglądasz jak rich man. Nie. To, że ktoś wygląda, to nie znaczy, że jest. I warto jest się zastanowić, że można kupić sobie niemarkowe ciuchy za niewielkie pieniądze i wyglądać naprawdę dobrze, elegancko. Zegarek, który kupicie za 100 zł, pokaże wam taką samą godzinę, co jakiś smartwatch za 2,5 tysiąca złotych. Telefon komórkowy. Elon Musk powiedział, że jemu niepotrzebny jest zegarek, bo telefon komórkowy pokazuje mu godzinę. Telefon, który kosztuje 300-400 zł, ma praktycznie te same funkcje co iPhone za 6000.
Tam jest 5% aplikacji, które używacie w każdym telefonie. Resztę po prostu jest. Wy się cieszycie, że to macie, ale wy tego nie używacie. Więc po co wam telefon za 6 koła? No to jest absurd. Jak ktoś tam gada, no ja muszę mieć iPhone'a, ale po co? No bo iPhone to jest, wiesz, taki brand. No ale co? Co on robi takiego? Co on robi innego niż jakiś Huawei, czy Samsung, czy nawet jakiś Oppo, czy marki, które są dużo, dużo tańsze. Ja mam telefon, na którym nagrywam od wielu, wielu lat. Nie wiem, ile on kosztował. 350-400 zł na polskie, bo zapłaciłem tam w euro za niego. Więc i co? Źle nagrywa? Każdy by, zaraz będzie komentarz, no ale nie masz 8K, ale po co mi 8K? 4K, 8K, po co mi to? Wy wiecie, że ludzkie oko jest w stanie tylko zauważyć różnicę, jak masz między zwykłym a HD, jak już masz 4, 8K, my tego nie widzimy. My sobie podświadomie wmówiliśmy, że obraz jest dużo lepszy, bo media, bo telewizja, bo internet wszędzie nam mówią, patrzcie, jakie to jest lepsze. Oni specjalnie zmieniają parametry, bo wejdźcie kiedyś do sklepu z telewizorami, zobaczcie, tu jest taki piękny obraz, a tu nie. Ale dlaczego? Bo tam są kontrasty poprzestawiane po to, żebyście myśleli, że ten telewizor jest lepszy, że ma lepsze kolory. A tak naprawdę w tym drugim to samo można zrobić. I tak po prostu działa manipulacja. I tak ludzie dają się nabierać na coś, co jest dużo lepsze. Czytałem książkę kiedyś pana, który założył markę Nike. No i tak naprawdę te całe Nike wszystkie są też w Chinach produkowane. I wy też możecie sobie w Chinach zamówić takie same buty, bez znaczka, w takiej samej jakości. Bo chińszczyzna, bo kiedyś ktoś mówił, a chińszczyzna, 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 to badziew. Nie. Oni robią to, za co płacisz. Jeżeli zapłacisz lepiej, to ci zrobią naprawdę lepiej. I tak to niestety działa. Sam iPhone kiedyś też słuchałem. Wyprodukowanie iPhone'a w Chinach kosztuje $10, a sprzedają go za 1500. Więc pomyślcie sami, czy warto jest kupować te nowe, te takie famous, takie wspaniałe rzeczy u nas na rynku, jak można tak samo w Chinach kupić to samo i za dużo, dużo mniejsze pieniądze, tylko bez tego znaczka jakiegoś tam. Więc to jest podstawa, żeby przestawić sobie głowę. Ja dzisiaj nie mam jakichś problemów. Kiedyś miałem problem, żeby w ogóle wyjść do sklepu, musiałem być ładnie ubrany, uczesane wszystko. Dzisiaj nie mam tego. Idę w klapkach, o, takie, o, patrzcie, o, siedzę sobie w takich, o, patrzcie, zwykłe klapki. W klapkach sobie zakładam klapki, zwykłą bluzę, czasami nawet mam jakieś spodnie potargane, w dupie to mam. Idę na zakupy i jeżeli dojdziecie do takiego momentu, że nie będziecie się przejmować wszystkim, co jest dookoła, nie będziecie się przejmować tym, co ludzie o was powiedzą, to już jest 90% sukcesu. Bo trzeba skupić się tylko na sobie, nie na tym, co inni mówią, bo inni gadali i będą gadać. Jeżeli ktoś gada o twoim życiu, o tobie, to znaczy, że swoje ma beznadziejne, że ma problemy u siebie. Bo ludzie często próbują podbudować się problemami innych. Obgadywaniem innych czują się dużo, dużo lepiej. A wy się skupcie tylko i wyłącznie na sobie. Praca, rozwój, oszczędzanie, inwestowanie. No i przede wszystkim, zapomniałem na pierwszym miejscu, zdrowie, bo to jest też podstawa. Jeżeli na tych rzeczach się skupicie, to na pewno będzie dobrze. Ostatnio usłyszałem bardzo ważną rzecz, tutaj bardziej do mężczyzn, ale dla kobiet to samo, że są trzy rzeczy, jeżeli te trzy rzeczy będziesz stosować w swoim życiu, będziesz niepokonany, niepokonana. Kontrolować trzy rzeczy. Po pierwsze, kontrolować swój popęd seksualny, bo często pod wpływem właśnie takich emocji mężczyźni czy kobiety, wpadają w jakieś związki niepotrzebne tylko dlatego, że fajnie było w łóżku. To jest pierwsza rzecz. Trzeba to kontrolować, trzeba wiedzieć po prostu, z kim iść do łóżka, a z kim nie. Druga rzecz to kontrolować swoje łaknienie głodu. Jeżeli ktoś, bardzo warto jest zrobić właśnie to, co ja robię, głodówkę. Na początek można 12, 16 godzin, 20 godzin. Przymierzam się do dłuższych głodówek, ale jeżeli jesteś w stanie wytrzymać bez jedzenia przez 48-72 godziny, to tak samo już możesz wszystko. Bo często właśnie w sklepach pod wpływem takiego impulsu, jeżeli głodni idziemy, kupujemy niepotrzebne produkty, batoniki, czekoladki, jedzenia mnóstwo, które tak naprawdę nam jest niepotrzebne. I trzecią rzecz, którą trzeba kontrolować, to swoją buzię. To, co mówimy do innych. Nie mówimy o naszych planach, nie mówimy o naszych problemach, o naszych słabościach. Po prostu z większości ludziom nie rozmawiamy. Rozmawiamy tylko o pogodzie, o tym, co się śmiesznego zobaczyło w filmikach jakiegoś gdzieś tam w internecie. Te rzeczy, jak będziemy kontrolować, to praktycznie sukces murowany. A tam gdzieś pobocznie, to wiadomo, kontrolować trzeba finanse, kontrolować jakieś inne rzeczy, ale te trzy podstawowe trzeba ogarnąć. I uwierzcie mi, odkąd skupiłem się na tych trzech rzeczach w moim życiu, diametralnie wszystko się zmieniło. Otworzyłem oczy, odciąłem niepotrzebnych ludzi od siebie.
Zacząłem omijać właśnie toksycznych ludzi, którzy tylko wyciągali informacje ode mnie i czuję się dużo lepiej. Więc mam nadzieję, że ten dzisiejszy odcinek troszeczkę da Wam do myślenia. Piszcie komentarze, jeżeli ktoś by chciał jeszcze jakieś dodatkowe wskazówki, może na temat właśnie zmiany żywienia na lepsze, polepszenie zdrowia. Możemy kiedyś w przyszłości coś zrobić. Pozdrawiam serdecznie, trzymajcie się, cześć.
Jeśli spodobał Ci się ten filmik, zostaw łapkę w górę, napisz komentarz. Możesz napisać pod spodem także w komentarzu, jaki jeszcze temat Cię interesuje, jaki byś chciał w przyszłości temat. Postaram się nagrać materiał w miarę moich możliwości i wiedzy. Dla tych wszystkich, którzy jeszcze tutaj nie są subskrybentami, zapraszam właśnie też do subskrypcji. Dzięki temu będziecie dostawać na bieżąco co tydzień nowe informacje. Dzwoneczek będzie przypominał Wam właśnie o tym, że wyszedł nowy film, więc warto też nacisnąć dzwoneczek. Wszyscy, którzy jeszcze nie wiedzą, warto jest też wesprzeć kanał. Tam są dodatkowe materiały, które będą dopiero za kilka miesięcy na tym kanale, więc warto wcześniej dostać się do tych informacji. Czasami wrzucam rzeczy, które nie są udostępniane także normalnie. A dla tych, którzy wykupią sobie na przykład opcję VIP, jest możliwość pisania do mnie za pomocą jakiegoś komunikatora, czy messengera, czy WhatsAppa. Można sobie wtedy zadać jakiekolwiek pytanie chcecie. Dla tych, którzy wolą jakąś rozmowę taką twarzą w twarz, zapraszam na konsultację, którą możecie sobie ustalić na stronie www.światsukcesu.pl. Tam możecie sobie wybrać datę, godzinę i taka godzinna konsultacja myślę, że wystarczy w całości, żeby po prostu wziąć i dowiedzieć się wszystkiego, co jest potrzebne. Jeżeli nie macie takiej potrzeby, możecie sobie właśnie wesprzeć kanał i tam też pisać do mnie i odpowiem Wam na wszystkie pytania, które zadacie. Jeszcze jest taka opcja, nie mówię za dużo o tym na kanale, ale jeszcze jest taka opcja na samym końcu, że można sobie wesprzeć kanał i wybrać sobie opcję wspieranie dla firm. Tam pomagam od samego początku, podpowiadam, jakie narzędzia zakupować, jakie zakupić materiały, takie jak drut, elektrody, jak coś zrobić, jak po prostu stworzyć cały warsztat, jak znaleźć klientów, wszystko po kolei i oczywiście jaką prowadzić, jaki rodzaj działalności, czy jednoosobową, czy spółkę, to wtedy wszystko będę doradzał. Mam nadzieję, że podoba Wam się ten kanał i będziecie częściej do niego zaglądać. Trzymajcie się, cześć.